Robert Karaś!
Był debiut na media treningu, jest też debiut na oficjalnej wadze Roberta Karasia. Szczupła, wysmuklona sylwetka Roberta Karasia. A ile wniósł na wagę Robert Karaś? 70 800. To jest oficjalna waga Roberta Karasia. Zapraszamy już za moment na face to face, a na scenie musi jeszcze pojawić się jego przeciwnik.
Filip Filipek Marcinek!
Filip Filipek Marcinek już na wadze. Jaka jest oficjalna waga Filipka? 69 kg, a więc zbliżona waga u obu panów. Zapraszamy na face to face. Tu nie ma wypowiadanych żadnych słów, jest tylko wymiana spojrzeń. Jest duży szacunek do przeciwnika, zarówno ze strony Filipka, jak i Roberta Karasia. Jeszcze panowie na słówko zapraszam do siebie. Robert Karaś, długo czekaliśmy na twój debiut w organizacji Fame. W końcu tu jesteś. Ten okres nie bez przygód, ale zakończony. Czy jesteś zadowolony? Jakie emocje towarzyszą tobie przed tym debiutem i jutrzejszym pojedynkiem?
Witam wszystkich. Zadowolony jestem oczywiście, bo w końcu się udało tutaj dotrzeć i sfinalizować jakby cały okres przygotowawczy. Mam nadzieję, że jutro będą kibice zadowoleni. Ja wiem, że dam dobrą walkę, będzie mocna bitka. Mam nadzieję, że będzie najlepsza na gali. Wiem, że będzie bardzo krwawa. Jak się nie zakończy nokautem, to pewnie padnie najwięcej ciosów na całej gali. Tyle.
I na to liczymy. Tyle, Robert Karaś, dziękujemy serdecznie. Ja zapraszam jeszcze Filipka do siebie.
Ja mam prezent dla Roberta od wytwórni Quality. Robert, to jest od wytwórni Quality. Jakbyś kiedyś chciał wydać płytę u nas, zapraszamy.
To pytanko jeszcze o jutrzejszy pojedynek. Jesteś zawodnikiem zdecydowanie bardziej doświadczonym. Zdecydowałeś się wziąć tę walkę. Przystałeś też na limit wagowy Roberta Karasia, który ze względów zdrowotnych nie mógł zbijać tej wagi. Czy czujesz presję związaną z tym, że jesteś zawodnikiem bardziej doświadczonym, czy wręcz przeciwnie, ze względu na doświadczenie sportowe swojego rywala, tej presji nie ma?
Nie czuję presji, uważam, że zrobiłem progres sportowy, a jutro ta walka mi pozwoli wejść jeszcze wyżej w hierarchii Fame MMA.
To jaki jest plan na jutrzejszy pojedynek?
Wygrać w jak najlepszym stylu.
Tyle Filipek przed jutrzejszym bojem na gali Fame 17 i konfrontacji z Robertem Karasiem.